Dokładnie za rok zostanie oddany do użytku najbardziej komfortowy blok w mieście. Inwestycja realizowana jest przez Tarnobrzeskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego. To już kolejna duża inwestycja mieszkaniowa w mieście, która tym razem będzie realizowana przy budynkach Tarnobrzeskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego obok skrzyżowania ulic Kopernika 11 listopada.
Realizowany przez Tarnobrzeskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego. Spółka należąca do miasta okazuje się, staje się w chwili obecnej największym na terenie naszego miasta deweloperem, firmą budującą zarówno budynki jednorodzinne, jak też obiekty wielorodzinne. Przypomnę, za naszymi plecami znajduje się budynek zrealizowany, ostatni budynek w ramach mieszkań czynszowych, w ramach Towarzystwa Budownictwa Społecznego. W ubiegłym roku byliśmy na rozpoczęciu inwestycji w osiedlach Ocice, budowy budynków, 10 budynków jednorodzinnych. Natomiast w chwili obecnej jesteśmy na placu budowy. Mamy nadzieję, że w ciągu 12 miesięcy generalny wykonawca, firma, która realizuje z sukcesem budownictwo jednorodzinne w osiedlu Ocice, zrealizuje również ku radości wielu mieszkańców Tarnobrzega, którzy oczekują na swoje wymarzone mieszkanie.
Nowy blok będzie najbardziej komfortowym budynkiem wielorodzinnym w Tarnobrzegu, z klimatyzacją, wideodomofonami oraz z pełnym monitoringiem.
Budynek będzie liczył 34 mieszkania, siedmiokondygnacyjny, w tym jedna kondygnacja jest podpiwniczona, gdzie znajduje się 10 garaży. Mieszkania są od 42 metrów do 102 metrów, są dwa apartamenty. Nie ma tutaj tak zwanej usługówki pod spodem. Na parterze będą to mieszkania, które są z możliwością wykorzystania na różnego rodzaju usługi, czy gabinety odnowy biologicznej i tym podobnie. Także chciałem dopowiedzieć również, że będzie to pierwszy blok w Tarnobrzegu, który będzie posiadał mieszkania klimatyzowane, będzie posiadał wideodomofony oraz pełny monitoring zarówno terenu zewnętrznego, jak i klatek schodowych. Planowane zakończenie budowy jest rok, równy rok czasu, także o tej porze, jak spotkamy się w przyszłym roku, powinniśmy wręczać klucze. Jeżeli warunki atmosferyczne oczywiście nie przeszkodzą nam w realizacji harmonogramu prac, który został zaplanowany i przyjęty przez generalnego wykonawcę, firmę Pawbud.
Zainteresowanie mieszkaniami w budowanym bloku jest ogromne. Przeszło 80% mieszkań jest już zarezerwowanych.